Siema, siema moi drodzy. Herbatka gotowa, to zaczynamy. Witam Was w pierwszym odcinku serii Od zera do legendy. Mam nadzieję, że nie ostatnim. Kot pozdrawia. <laughs> Mam na imię Julka i no, skoro nie poszło mi streamowanie, stwierdziłam, że po prostu stworzę swoją własną grę. A będzie to Legendy Rynsztoka. Co to będzie za gra? No, będzie to gra o żulach. Gra przeglądarkowa z elementami RPG. Będziemy rozwijać żula od zera do legendy. Tworzenie każdej gry zaczyna się od tworzenia szaty graficznej i właśnie to przez najbliższy czas będę Wam pokazywać. Na ten moment mam już kilka ekranów swojej gry, zresztą widać w tle. W tle to jest ekran logowania i powiem, i za chwilę pokażę wszystkie pozostałe ekrany, które mam stworzone, a na razie chcę opowiedzieć o swoim harmonogramie. Do końca marca mam plan wykonać wszystkie graficzne elementy, wszystkie ekrany tej gry, żeby od początku kwietnia zacząć kodowanie. Plan na kodowanie to 3 do 5 miesięcy, bardzo ambitny plan, ale mam nadzieję, że uda się. Napisz w komentarzu, czy się uda, czy się nie. Jak myślisz? Później są alfa testy i od października mam taką wielką, wielką nadzieję, że się uda zrobić beta testy, na które wszystkich będę zapraszać. Będziesz chciał uczestniczyć w teście? Daj znać w komentarzu. Więc harmonogram opowiedziałam. Teraz w końcu pokażę, co mam w ogóle stworzone. Mamy ekran logowania. Rejestrację będziemy tworzyć w następnym odcinku, więc zaczynamy przygodę. Trafiamy na mapę, gdzie mamy już kilka sklepów. Monopolowy, Zwierzogród, Garaż Zdzisia, Ryneczek, Hotel Państwowy, Ciucholand, Złomek, no i oczywiście nasza oaza w tym miasteczku, nasza kartonowa twierdza, nasza buda. Idziemy do tej budy. Tu widzimy, że mamy naszego pięknego żulika. Możemy zmienić awatar. Możemy, ale nie wybierze się jeszcze. Na razie to jest takie poglądowe. Mamy żulika, mamy jego statystyki, mamy to, co ma ubrane na sobie, no i mamy skarby, które on zebrał. Mamy menu po lewej, u góry mamy nasze puszki, butelki, eurisze, banknoty, monety, zasoby. No i stopień żulstwa. Jeszcze w mojej budzie mamy zwierzaki. Piękny kot, ja uwielbiam koty, zresztą jeden już pozdrowił Was. Statystyki tego zwierzaka, które mogą ulepszyć lub pogorszyć statystyki naszego żula. No będzie jeszcze rozwój, czyli będzie jakaś Tablica, powiedzmy, gdzie będziemy wybierać, w co chcemy iść, czy w siłę, czy w inteligencję. Będziemy mieli dodatkowe rzeczy do ogarnięcia, typu granie na instrumentach. No i statystyki, ogólne podsumowanie. Kot znowu pozdrawia. Dalej mamy zadania. Zadania na razie mamy tylko dzienne, z jakimiś prostymi rzeczami do wygrania. Mamy jeszcze szajkę, ponieważ każdy żul musi mieć kumpla do flaszki, do kielicha, do wszystkiego musi mieć kumpla. Więc tu będziemy się zbierać. Będą różne przykładowe gildii, sugerowane gildii, będzie można zakładać. No i ostatnia zakładka to będzie wyprawa, czyli to miejsce, gdzie będzie można zarobić lub coś znaleźć. Ogródki działkowe, czyli tu znajdziemy jakiś słoik z ogórkami czy pomidorami, a może jeszcze łopaty i grabki, które będziemy mogli używać jako broni. Na złomowisku jakieś metalowe elementy, może jakieś kije, jakieś patyki, to co będzie można użyć i na przykład Zdzisiu nam to pomoże jakoś ulepszyć. Kosze za Biedrą, no raczej jakieś żarełko. W parku na pewno będzie dużo ludzi, od których można pożebrać. Na parkingu podziemnym na pewno znajdzie się sporo rzeczy, które wypadają z auta, czy to drobniaki, czy to jakieś butelki z napojami, energetykami, zobaczymy. Dworzec PKP. Na pewno można znaleźć bilet w lepszą przyszłość. <laughs> Albo drobniaki. I znowu żebranko. No i muzyczne przeboje. Jak ogarniamy granie na instrumentach, będziemy mogli podbijać ludzkość i serca wszystkich. Co jeszcze mamy? Przycisk wyloguj. Działa, działa. W opisie będzie dodany link do tego demo naszej strony. Każdy może w niego wejść, każdy może poklikać, co da się poklikać. Można poczytać, co tu napisał nam ChatGPT na temat naszych wszystkich rzeczy. Co da się klikać, to da się klikać. To zresztą podświetla się, jak klikniemy w dowolnym miejscu. Co możemy kliknąć? Ale niewiele możemy kliknąć. Coś nam się rozjechało. No, będę to naprawiać. Dobra, dajcie znać w komentarzu, co się spodobało, co się nie spodobało, co warto zmienić. Będę wdzięczna za każdą opinię i czekam na Was w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Nara!